Hej, siema, witajcie, dzień dobry formalnie już. Dzień z nocki w wieżowcu numer 2. Niezbyt legalnie, ale w centrum Warszawy nie ma jak to w centrum Warszawy nocować w wieżowcu. Tak, nocuję mniej więcej. Plecak, głośniczki, jakieś tam Schmidt, śpiwór, karimata i jakiś koc, jakieś rzeczy potrzebne do kąpieli, jakiś podstawowy ręczniczek, klucze oczywiście w zamku. No i co, i tak się żyje, kurwa. Nocuje się w centrum Warszawy w wieżowcu. Kto by to powiedział, że po latach, jak się mieszkało w centrum, niedaleko tego wieżowca, będzie kiedyś do wyburzenia i będę w tym wieżowcu nocował. Formalnie nie mogę się za bardzo kręcić po całym wieżowcu, bo jest monitorowany nadal, ale wszystko jest git pod kontrolą. Rybka, pół tam haczyk. Więc tak se żyję. Tu ręczniczek wisi, kluczyk w zamku. Jakieś tu parczmity, podzespoły, najważniejsze zabezpieczenie. Więc nie ma jak to życie. Właśnie dopiero się wykąpałem. Niezbyt dobre warunki miałem, ale jako że jestem kreatywny i jestem byłym harcerzem, to ja sobie zawsze poradzę w najokrutniejszym, nie ma mnie rzeczy, jakie bym sobie nie poradził, żeby się wykąpać. Wystarczy ręcznik, jakiś kurwa płyn i a no jeszcze trzeba było zrobić pranie gaci i skarpetek. To oczywiście suszenie było pod suszarką. Przy okazji może pokażę, jak się tutaj pierze i suszy. Żegnam, życzę dobrej nocy. Widać, że jestem zmęczony, no bo szlajałem się po nocy, byłem w klubie, coś tam na jakimś tam klubie jakimś, ciężko powiedzieć, czy to klub, to był, no byłem na Starym Mieście, w pubie, gdzie tam po prostu się tam coś śpiewali, coś tam chlali, ale ja tam byłem sobie odpocząć, zobaczyć, co się dzieje na mieście, więc room tour zrobiony, niedawno co wróciłem i teraz trzeba iść spać. <clears throat> Zabezpieczony jestem, proszę powiedzieć, wszystko zabezpieczone. Tu mój sprzęcior dźwiękowy. Więc tak, tutaj moje łoże i trzeba iść spać. Trzymajcie się i hej, do jutra.